Szalom na twój dom. Pieśń tą napisałem z około 1,5 roku temu. O tradycji, o tym, że zostaliśmy oszukani. Posłuchaj, otwórz serce, to jest do każdego z nas. Ja również byłem w tej tradycji. Również byłem w tej tradycji. Ale mówię, musimy otworzyć serce na Słowo Boga żywego i prosić o zrozumienie. On przyjdzie, On dotyka każdego dnia, każdego z nas. Puka, szepta, masz odczucia tego dobra, które jest w twoim sercu, żeby czynić dobro. Ale musisz się nawrócić na Boga żywego, bo przed Jego obliczem nie ma sprawiedliwego ani jednego, wszyscy zgrzeszyli. Dlatego potrzebujemy łaski Bożej, oblania krwią Jezusa Mesjasza. Przez wiarę i pokutę za grzechu jesteś zbawiony. Posłuchaj, otwórz serce na Boga żywego Jezusa Chrystusa. Jego hebrajskie imię Jahusza. Tyś Jahusza, światłość w Tobie, miłość Twoja płynie, przekaz wam. Jesteś wsparciem, jesteś Bogiem. Ciało ludzkie, światłość mieszka tam. Jak ten świat mógł Cię zapomnieć? Święty Bóg, Tyś stworzycielem nam. Pokolenia i tradycje zniekształciły Pismo Święte wam. Wiara tylko już doktrynę, wilki w owczej skórze, biada wam. Nie chcę ocen, mieszkasz we mnie. Jahusza, hebrajskie imię masz. Mówisz, ja jestem zbawieniem. Przez proroków głosisz pełnię nam. Tyś Jahusza Izraelu, wszczepiasz, Ojcze, wszystkich nas. Objawiłeś świętą pełnię w Synu Ojciec, Słowo uczy nas. Strzeż nas, Jahwe, Duchu Święty, Twe proroctwa, Twe przymierze w nas. Objawiłeś świętą pełnię W Synu Ojciec Słowo uczy nas. Strzeż nas, Jahwe, Duchu Święty. Twe proroctwa, Twe przymierze w nas. Twe proroctwo, Twe przymierze w nas. Chwała Bogu żywemu, Jahwe. Ojciec i Syn jedno są, chwała. Wiele proroctw jest o nauczycielach, wilkach w owczych skórach, którzy zwiodą wielu. Dlatego tak ważne jest, żeby czytać Pismo Święte i zawierzyć Bogu, nie człowiekowi, nie religii. Zanim Abraham był, ja jestem, powiedział Jezus Chrystus. Ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Nie ma pośredników. On jest tu tym łączącym mostem. On jest łączącym mostem z Bogiem Ojcem, Jahwe, Stworzycielem nieba i ziemi. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Amen. Chwała Bogu żywemu Jahwe. Chwała. Trzymajcie się, kochani. Wyjdźcie z tych religii i tradycji. Naprawdę. Mówię to w ogromnej miłości do każdego człowieka. Jeżeli jesteś w religii, w tradycji katolickiej, otwórz oczy na Boga żywego. Zacznij czytać Pismo Święte. Zacznij mieć w nim relację, bo to jest najważniejsze, żebyś ty otworzył Słowo Boga żywego i tylko wtedy Pan Bóg zacznie przemawiać do ciebie. Tylko tak. Człowiek nie przemówi, nie da tobie zbawienia. Ty musisz podjąć relację z Bogiem żywym, Jezusem Chrystusem, bo to On jest zbawieniem i życiem wiecznym. Trzymajcie się, kochani.